Siemaneczko, tu ponownie Kris Kolekcjoner. Dzisiaj drugą puszeczkę sobie otworzymy na kanale. Puszeczka 45 zł. Standardowo trzy limitki się znajdują i do tego 10 saszetek. W pierwszej puszce trafiliśmy legendę Jana Rasza, więc super. Pierwsza puszeczka była naprawdę udana. Ojojoj, co się tu dzieje? Znów Sterling, no mam pecha do tej limitki, bo mam już chyba szóstą czy siódmą. I Eden Hazard. Fajnie, że jest Hazard, chociaż to powtórka. I puszeczkę sobie zamkniemy. Postawimy tutaj. W tle postawię sobie może tutaj Jana, żeby było... O, coś ciemno wyszło wszystko. Ok. I mamy limitkę Luisa Suareza. Super. No, zdejmę, bo coś za bardzo świeci. Żeby to było lepiej widać. Luis Suarez. Barcelona nie miałem. Szkoda, że Messi się nie trafił, ale miejmy nadzieję, że prędzej czy później wpadnie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I bardzo ważna sprawa. No troszeczkę jest tutaj zadzior, ale przynajmniej no powiedzmy, że nie są te limitki jakoś znacznie uszkodzone. Bardzo ważna rzecz, bo kto by chciał uszkodzone karty. Pierwsza saszetka. <coughs> Bazówki standardowo sobie ominiemy. Mamy Davida Silva na masterze oraz Gaitana na karcie Fans Favorite. Tak jest. Druga saszetka. Trzy bazówki. Czwarta, piąta. I mamy Game Changera Sergio Aguero. Fajnie. Może Sterlinga Sturridge'a zakryję, bo już nie mogę na niego patrzeć. Co chwilę mi on wpada.
I tak. 3 bazówki. Master Rui Patricio. Mamy eksperta Ikera Casillasa. Świetnie. I mamy Rising Star Victor Fischer. Super. Chociaż to powtórki. Chociaż nie, Ikera chyba nie miałem. Chyba na pewno nie miałem. I tak. Bazóweczki, logo Sportingu i One to Watch Alexis Sanchez. Następna saszetka. 5 bazówek i kolejna powtórka La Decimy z Sergio Ramosem. Szkoda. No, nic takiego fajnego nie mamy oprócz limitki Suareza. Bach, Master Draxler. Jak Draxler to logo Schalke. I mamy K-playera Yaya Toure. Jeszcze 4 saszetki. 4 saszetki. No i mamy piłeczkę oficjalną, już któraś w kolekcji. Piłeczka. A, spadnie. A, nie przeszkadza, nie przeszkadza. Okej. No. 3, 4 bazówki, Master Ronaldo i One to Watch Henrik Mkhitaryan, Borussia. No, dwie saszetki do końca. Dwie saszetki do końca. Bach, bach, bach. Mamy logo Realu Madryt. I mamy fansa Kislinga z Leverkusen. No więc chyba już po wszystkim. Ups. Ostatnia saszetka, a w niej A w niej, o, puchar. Puchar do piłeczki. No tak, podsumowując, Suarez fajnie, Game fajnie, że wpadł, chociaż to powtórka, Suarez to nie jest powtórka. A poza tym nic ciekawego. Pozdrawiam Was, zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!